Z listu świętego Pawła apostoła do kolosan. Chrystus Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia, bo w nim zostało wszystko stworzone i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi byty widzialne i niewidzialne czy to trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez niego i dla niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko w nim ma istnienie. I on jest głową ciała, kościoła. On jest początkiem, pierworodnym spośród umarłych, aby sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim. Zachciał bowiem Bóg, aby w nim zamieszkała cała pełnia i aby przez niego znów pojednać wszystko z sobą, przez niego i to co na ziemi i to co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew jego krzyża.